Siemanko, z tej strony Adam i witam was na kanale Zakręceni w Lewo. Dzisiaj czas na kolejny odcinek serii Transferowe Fakty, a porozmawiamy sobie w nim z żużlowym degustatorem Rafałem. Siema Rafi.
Siema, siema, witam wszystkich bardzo serdecznie, bardzo gorąco.
Na wstępie chcę powiedzieć, że z mojej winy, no tak, no już nie chcę przeklinać. Byliśmy już na końcówce odcinka tak naprawdę i kapłem się, że nie nagrywa się Rafała głos. Tak więc nagrywamy tak jakby drugi raz, mam nadzieję, że wyjdzie podobnie fajnie jak tamten, <laughs> tylko że tym razem z Rafałem.
Tak, mam nadzieję, że mnie słyszycie, <laughs> mam nadzieję, że wszystko jest okej. <laughs>
Tak, ale zanim sobie przejdziemy do odcinka, to jeszcze taka moja prośba, bo jak wiecie, niebawem ruszy akcja charytatywna dla Marcina Ochoty, naszego zresztą kolegi żużlowego z żużlowej rodziny. I postanowiliśmy, że dołączymy również was, widzów kanału, jeżeli byście mieli chęć, otwarte serce i właśnie dołączyć do naszej zabawy, znaczy nie zabawy, do naszej akcji. I po prostu szukamy fantów, no nie ukrywajmy się, mogą to być czapeczki, koszulki, cokolwiek związanego ze sportem żużlowym. Abyście chcieli oddać na taką akcję właśnie charytatywną, będzie na licytację, to z góry zapraszam, pojawi się na karcie społecznościowej odpowiedni post, z kim się skontaktować, gdzie wysłać te fanty i również będzie na naszej grupie na Facebooku przypięty post, także tam będzie napisane, do jakiej osoby się można kontaktować. Także to tyle, to nie jest żadna presja, ale jeżeli czujecie w serduchu, że chcielibyście pomóc żużlowemu koledze, to czemu nie? A teraz już zapala się zielone światło i podjeżdża pierwszych z czterech zawodników. A jest nim, no niestety wiem, niektórzy z was powiedzą znowu Polonia Bydgoszcz. Tak, znowu Polonia Bydgoszcz, a jest nim Australijczyk z polskim paszportem, a mianowicie powraca do nas Josh Grajczonek. Po sezonie tak naprawdę, w którym nie jeździł, bo przed sezonem niby chciał, nie chciał, nie wiadomo było, czy sezon ruszy, znalazł pracę na kopalni złota. Sztabki złota nie wykopał, także chyba dlatego powraca do nas, do Polonii na nowy sezon. I do ciebie, Rafał, pytanie. <clears throat> Czy to dobrze, czy to źle, czy to jest potrzebne Polonii przy tak już szerokim składzie, bo za chwilę go przypomnę, tak więc do ciebie pytanie.
Czy to dobrze, czy to źle? Powiem Ci tak. No Josh Grajczonek, skoro stracił jeden sezon, chcąc wrócić do ścigania, no gdzie byłoby mu najlepiej? No oczywiście w klubie, w którym jeździł poprzednio, czyli w Polonii Bydgoszcz. Wiesz, Polonia, wiedząc jaki miała problem w poprzednim sezonie z zawodnikami, którzy no nie jechali tak, jakby sobie tego życzyli, tak? Potem jeszcze były problemy z kontuzjami i tak dalej. Wiesz, kontraktując takiego zawodnika tak naprawdę nie ryzykuje, bo tutaj nie ma ryzyka. No to będzie kolejny zawodnik do rotacji, który będzie mógł pojawić się w jakimś tam momencie sezonu. Nie mówię, że to będzie zawodnik kluczowy, no bo wszyscy sobie zdają sprawę, że są od niego lepsi, z całym szacunkiem oczywiście dla Josha.
Natomiast uważam, że to jest na tyle dobry ruch, że daje ci możliwości taktyczne i te właśnie możliwości rotacji składem w trakcie sezonu w razie różnych dziwnych niepowodzeń.
Mhm. No właśnie, i teraz ja się odniosę do takiej kwestii, bo ostatnio z Matim rozmawiałem na ten temat, bo Mati mówi, po co wam tylu zawodników? I ja sobie tak pomyślałem na spokojnie i mówię tak, z jednej strony to po to to jest okienko transferowe. Jeżeli znajdujesz zawodników, którzy wiedzą, na co się piszą, bo podejrzewam, czy Josh Grajczonek, czy Dimitri Berger, czy Mati Civacic wiedzą, że do składu będzie daleko. I już podpisując kontrakt w tej chwili, to wiedzą, że liczą się z tym, że mogą po prostu nie jeździć. I ja ten ruch rozumiem. Mati mi przytoczył, a będzie podobnie jak było w Motorze Lublin. Ja mówię, nie, nie Mati, w Motorze Lublin wszystko było ustawione zimą, a tuż przed startem sezonu nagle wykopali Jarka Hampela. I Łełek i JJ po prostu opadła im kopara i się wcale nie dziwię. Tutaj zawodnicy podpisują zimą kontrakt, wiedzą ile ich jest, ile ich będzie i po prostu będą starali się walczyć o tą swoją pozycję w klubie. Z jakim skutkiem? Ciężko powiedzieć, ale na pewno z jednej strony się bardzo cieszę, a z drugiej strony Mati tylko podkreśla jeszcze jeden fakt, że na to co z zawodnikom, jeżeli chodzi, no to czy to jest dobre dla zawodnika, czy złe. Dla samego zawodnika pewnie to nie jest najlepszy ruch. Taka niepewność, czy w ogóle pojedziesz, czy nie będziesz jeździł, może będziesz musiał szukać wtedy na początku sezonu wypożyczenia, jeżeli w pierwszych treningach okażesz się, no sorry, tak jak właśnie to było z Jarkiem Hampelem, nie, jednak damy innym szansę i tu może być podobnie, że dwóch z tych zawodników jednak nie będzie w Polonii, ale dopóki są zakontraktowani i sezon jeszcze nie ruszył, na treningach przed sezonem oczywiście wszystko się wyklaruje, kto jest najszybszy, a żużel poszedł w takim kierunku, tak ze sprzętem jest nie wiadomo, że jeżeli Josh trafi, to może być nawet zawodnikiem pierwszego składu, bo czemu nie?
Jasne, że tak. Jasne, że tak.
Mhm.
Tak jak mówiłem to już w poprzednim odcinku, historia lubi takich zawodników, którzy przechodząc poprzez swoje jakieś przeciwności losu i tak dalej, są w stanie jeździć i ścigać się naprawdę na fajnym poziomie.
Mhm.
Mam nadzieję, że tak będzie właśnie z Joshem.
Mhm.
Dodając do tego w ogóle to, że ich jest tak wielu, no to też wzmacnia rywalizację o ten skład i zawodnicy, którzy teoretycznie mogliby czuć się pewni, to już tacy pewni nie są i będą chcieli naprawdę jeździć, no bo tak jak mówię, zawsze występy to są pieniądze, no nie oszukujmy się, zawodnicy zdobywają pieniądze na torze, tak?
Mhm. Tak.
Ile punktów ujedziesz, tyle pieniędzy zarobisz, więc to będzie dodatkowa motywacja i to myślę, że nawet pozytywnie wpłynie na ten zespół, tym bardziej, że oni właśnie, znaczy, tym bardziej właśnie, że oni wiedzą o tym już przed sezonem, że to nie będzie niespodzianka, nagle, wiesz, masz 3 tygodnie do startu ligi, nagle pyk, kolejny zawodnik, tak jak było to właśnie w wypadku Motoru Lublin.
Tak, tak. Dokładnie. Oby. Mhm. No właśnie mówię.
Więc tutaj każdy wie, na co się pisze.
Mhm, mhm, mhm.
W tym momencie masz potwierdzonych 3 obcokrajowców, 3 polskich seniorów i 2 zawodników U24, więc to jest, jak szybko liczę, 8 zawodników.
Tak.
A jeszcze nie powiedzieliśmy o juniorach.
No, dlatego ja mówię. No nie, dlatego ja powiem szczerze, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Na razie od dobytku głowa nie boli, jak to się mówi, tak więc nie jest źle. I tutaj postawimy sobie kropeczkę i przenosimy się do Ostrowa. A nuż to w tym Ostrowie ostatnio dość cicho było, no ale ruszyło, ruszyło. Nie wiem, czy lawina. W każdym razie zaczęli od kontraktu swojego najlepszego zawodnika, którym ostatnimi czasu był Nikolaj Klindt. Klindt, ty! Tak? Tak, Rafi?
<laughs> Tak.
Klindt, ty.
Nikolaj Klindyty.
Tak, no, także tutaj się śmialiśmy z Rafałem troszeczkę właśnie z końcówki nazwiska, że ma DT na końcu, ale my powiedzmy już zostańmy przy Klindzie.
<laughs>
Tak, podpisali właśnie kontrakt z Klindem. Jak sam Nikolas Klindt nie ukrywa, pozostanie w Ostrowie jest dla mnie idealnym rozwiązaniem. Jak dobrze wiecie, miałem kilka innych ofert, nie kryję, że rozmawiałem z innymi klubami. Koniec końców uznaję jednak, że dalsza jazda w Ostrowie będzie dla mnie najlepszym wyborem. Wiem, że tutaj mnie chcą, trener i prezes wiedzą, na co mnie stać i nie muszę aż tak bardzo zabiegać o miejsce w składzie, jak to byłoby gdzie indziej. No i właśnie, powiem Ci szczerze, to jest dobra na pewno opcja, jeżeli chodzi o Ostrowie, no bo zatrzymali swojego lidera. A czy to jest dobry ruch ze strony samego Nikolaja?
Myślę, że tak. Myślę, że tak, bo teraz biorąc pod uwagę to, że zmienił się właśnie regulamin i są zawodnicy do U24, tak, już mówiliśmy to kilkukrotnie, część zawodników nawet ekstraligowych już w tych klubach po prostu miejsca nie znajdzie. I moim zdaniem, wiesz, Klindt jest zawodnikiem jak najbardziej na Ekstraligę. Myślę, że spokojnie on mógłby sobie pójść do Ekstraligi i jako ten, powiedzmy, trzeci najsilniejszy zawodnik w formacji całego zespołu spokojnie sobie ścigać się tam i sobie dawać radę. Natomiast <clears throat> w tym momencie nie jest to możliwe i uważam, że dobrze, że Klindt zostaje w Ostrowi, bo no, pamiętajmy, że Ostrovia miała aspiracje na to, żeby walczyć o awans i jeżeli Ostrowianie zatrzymują sobie takiego zawodnika jak właśnie Nikolaj, to jest jakby przedłużenie tego trendu, czyli to świadczy o tym, że Ostrovia będzie dalej chciała liczyć się w walce o Ekstraligę.
O playoff.
Wiadomo, w zeszłym sezonie było to o tyle trudne, że mieliśmy Apator, który no, patrząc na to, jak oni wyglądali na papierze, no to druga rzecz, ale tak jak mówię, patrząc na to, jak wyglądały składy na papierze, no to tam no raczej nikt nie miał podjazdu, nie?
No i playoffów nie było.
No i tak też w sumie to wyglądało, tam w końcu sezonu trochę Apator zgasł, no ale myślę, że to było pokłosie tego, że wiedzieliśmy, że nie będzie playoffów, więc mogli sobie tam troszeczkę odpuścić.
No dokładnie.
Natomiast wracając do samego Klinda, myślę, że to jest dobra rzecz, bo wiesz, zostajesz w klubie, który znasz, znasz ten tor, znasz otoczenie, znasz całe to środowisko, prawdopodobnie masz tam jakąś część sponsorów i tak dalej, i tak dalej, więc jeżeli chcesz budować siebie jako zawodnika, to jest najprostsza droga.
Mów, mów, przepraszam. Dokładnie, zgadzam się.
No wiadomo, zawsze możemy powiedzieć, a bo mało ambicji, bo nie rzucił sobie nowych wyzwań. Uważam, że nie, bo no słuchaj,
Niektórzy zawodnicy wiedzą, gdzie jest ich miejsce.
To nawet nie do końca o to chodzi, bo jeżeli chcesz sobie rzucać wyzwania i wiesz, że jesteś w klubie, który ma aspiracje na awans, no to w tym klubie po prostu zostajesz. I to jest, myślę, dobra droga.
No to fajnie. Jego średnia była 2,135, także bardzo wysoka. To solidny zawodnik i na moje to był świetny ruch ze strony Ostrovii, że właśnie od tego zawodnika zaczęli. A propos Ostrovii, nie przenosimy się wcale gdzie indziej, zostajemy przy Ostrowie, bo mamy też drugiego zawodnika, z którym ponownie podpisali kontrakt właśnie działacze z Ostrovii, a mianowicie Tomasz Gapiński. Trzeci sezon Gapa będzie reprezentował barwy klubu z Wielkopolski. No właśnie, i takie do ciebie pytanie, bo ja się długo zastanawiałem, w którą stronę pójdzie Ostrovia. Po tych dwóch nazwiskach znowuż widzimy, że liczą na tą stabilizację, na doświadczenie przede wszystkim. I czy jednak nie ma tej stagnacji, bo do tej pory wszystko się czuli się bezpiecznie, tak? Był Walasek, Gapiński, Klindt, Okoniewski, także mieli takich starych, dobrych wyjadaczy żużlowych, byłych ekstraligowców, ale z drugiej strony, jak ja to mówię, to troszeczkę takich zawodników odcinających już kupony po tej drugiej stronie rzeki.
No nie oszukujmy się, no jeżeli jesteś zawodnikiem, który ma 38, 37, 36 lat i nie jesteś Gregiem Hancockiem czy Nickim Pedersenem, no to taka jest naturalna kolej rzeczy. No niestety tak już jest, że ci starsi zawodnicy zawsze z biegiem czasu będą notować zjazd mniejszy bądź większy, ale taka jest kolej rzeczy i tego się po prostu nie przeskoczy. Słuchaj, uważam, że zostanie Tomka Gapińskiego w Ostrowie również jest bardzo dobrym pomysłem, ze względu na to, że wiesz, on wystartował fajnie w Polonii Piła, tak, gdzie zdobył drużynowe Mistrzostwo Polski, potem był Wrocław, Częstochowa, Gorzów, Bydgoszcz i znowu Gorzów i potem było zejście do pierwszej ligi.
Zgadzam się. Tak.
Słuchaj, to fajnie świadczy o tym zawodniku, że zna swoje możliwości i wie, że pewnie mógłby ścigać się w tej Ekstralidze, tylko tak po co być zawodnikiem, którym będzie naprawdę dołował i tułał się po tych klubach, wiesz, tak jak mamy tutaj kilku.
Zgadza się. Męczył się, męczył się, trzeba sobie powiedzieć.
Dokładnie, dokładnie, bo wiesz, to na co się czujesz to jedno, a to jak wygląda to w rzeczywistości to jest całkiem inna rzecz. Patrz Krzysztof Kasprzak w tym roku, chociaż awansował do Grand Prix.
Tak.
I uważam, że właśnie zejście ten szczebelek niżej i poszukanie sobie miejsca tam jest fajną rzeczą, bo tutaj będziesz zawodnikiem dobrym, solidnym, takim bardzo pewnym punktem drużyny, może nie najlepszym, ale będziesz tam cały czas jeździł, będziesz się ścigał, będziesz solidnym punktem drużyny i to jest najbardziej istotne w tym momencie.
No właśnie, a... No właśnie, dokładnie.
A tak jak już sobie sami mówimy, ta różnica między Ekstraligą a pierwszą ligą, nawet nie mówiąc o poziomie sportowym, no bo jest tam spora różnica, podejrzewam, że jeśli mówimy o finansach, jest bardzo podobnie.
Tak.
I jeżeli miałbyś jeździć w Ekstralidze i robić 2-3 punkty, a możesz sobie pojeździć w pierwszej lidze i zrobić 12, 11, no to chyba jest różnica, nie?
O, to na pewno bardziej ci się opłaci w pierwszej lidze.
Zdecydowanie.
Sam Gapa oczywiście wspomniał, że telefony z innymi ofertami dzwoniły, ale czekałem na rozwój sytuacji w Ostrowie. Zapewniałem władze klubu i trenera, że jak wszystko się poukłada, to zostaje na kolejny sezon. Czuję się tutaj dobrze, jeżdżę w solidnym klubie, <clears throat> mamy wspaniałych kibiców, a ja współpracuję ze świetnymi sponsorami, no już tam nie będę wymieniał, wspierają mnie już 12 sezon z rzędu. Wszystkim moim partnerom serdecznie dziękuję. To co powiedziałeś, stabilizacja. On jest zadowolony, tak jak powiedziałeś, tu ma te 5 biegów, zrobi ile punktów zrobi, będzie miał zapłacone, odhaczony mecz. No i fajnie, z drugiej strony do tej pory też nie widziałem, żeby na przykład działacze z Ostrowia, nie wiem też czego wymagali, awansu nagle, nie? Że wiedzieli, że mają fajne, bezpieczne pozycje w środku, w walce na przykład o play-offy albo w play-offach, ale też takiej typowej napinki na wygranie tej pierwszej ligi do tej pory nie było. No i powiem Ci szczerze, po tych dwóch nazwiskach Nikolaj Klindt, Tomek Gapiński, zastanawiam się, co będzie dalej. Bo tak jak ja niejednokrotnie powtarzam, z całym szacunkiem, ja naprawdę z wielkim sentymentem patrzę na Walaska, Okonia, Gapę. To jest kawał polskiej historii. Ja jestem troszeczkę starszy, więc pamiętam tych zawodników jeszcze dość dobrze. Więc też żal by mi było patrzeć, jak właśnie w Ekstralidze znowu nagle by musieli wozić ogony, bo nawet Okoń w tym sezonie w pierwszej lidze sobie dobrze nie poradził, tak więc nie wiadomo co z jego przyszłością. Ale fakt, że no tutaj mimo wszystko też ta delikatna młodzież musi właśnie wstąpić, bo nawet sam Gapa mówi, że na obcych torach często bywało tak, że próbę toru wypuszczaliśmy właśnie młodzieżowców, by pokręcili treningowe kółka. I ma to się przełożyć w nadchodzącym sezonie, że ta młodzież ma być większym wsparciem dla tych bardziej doświadczonych zawodników. Tak więc, jak ty widzisz dalszą budowę Ostrowi? Czy odmłodzą troszeczkę ten zespół, czy jednak w tą znowu stabilizację i ten spokój spróbują iść?
Oni chcąc nie chcąc to muszą tą kadrę odmłodzić, choćby przez wzgląd na zawodnika U24. To tak już pół żartem, pół serio, to zostało jakby z góry wymuszone.
No tak, to się zgadza.
No ale wiesz, mówi się o przyjściu Olivera Bergssona, który, wiesz, nie ma 40 lat. Mówi się o
Jepsen Jensen jest wolny na rynku.
Jepsen Jensen jest wolny na rynku, który też nie ma, wiesz, 150 lat jak Rune Holta.
Tak.
Więc no, wydaje się, że ten skład będzie odmłodzony i niekoniecznie straci na jakości, więc wydaje mi się, że budowa składu w wykonaniu Ostrowian jest w zasadzie logiczna i sensowna. Może być naprawdę znowu ciekawy i może być to znowu zespół, który będzie się mocno liczył w pierwszej lidze.
Okej. No poczekamy, dokładnie. Poczekamy, zobaczymy. Tutaj jeszcze chwileczkę musimy właśnie poczekać co do Ostrovii, jak to dalej te ruchy się zaczną, to będziemy mogli coś więcej powiedzieć. A teraz jak już zahaczyliśmy Jepsena Jensena, to na sekundkę dosłownie zahaczymy tylko Zieloną Górę, bo dzisiaj Zielona Góra pozbyła się no praktycznie wszystkich Skandynawów.
Dokładnie.
Począwszy od właśnie Jepsena Jensena, Lindbecka, Jeppesena, no i tym ostatnim, który odchodzi, jest Martin Vaculik do rywala z zamiedzy, do Stali Gorzów. O dzisiaj o Zielonej Górze nie będziemy sobie rozmawiać, bo na razie powiem szczerze, patrzę z lekkim niepokojem na to. Za dużo zawodników takich super już nie pozostało, a oni tracą najlepszego ich zawodnika, Martina Vaculika, który właśnie zasili Stal Gorzów. No i co tutaj można powiedzieć o Martinie Vaculiku, synie marnotrawnym, który wraca na stare śmieci. Jak wyobrażasz sobie jego przyjęcie w nowym klubie?
Jeśli chodzi o sam klub, no to pewnie będzie przyjęty z otwartymi ramionami, bo Gorzów potrzebował tego właśnie zawodnika, który będzie kolejnym z liderów. Więc no Vaculik na pewno będzie jednym z nich. No, rzadko zdarzają się aż takie zjazdy, żeby wiesz, być piątym zawodnikiem, tak jak w tym sezonie w Ekstralidze, stać się, nie wiem, 30. To się raczej nie wydarzy. Natomiast bardziej zastanawia mnie, jak zareagują kibice, wiesz.
Tak.
Stosunki na linii <laughs> Gorzów-Zielona Góra są bardzo wyjątkowe, <laughs> tak to nazwę dyplomatycznie.
O, delikatnie to nazwałeś, tak, dyplomatycznie.
Tak, bardzo mocno dyplomatycznie to nazwę, są dość specyficzne i nie jestem przekonany, że to wszystko będzie na początku przynajmniej wyglądało tak, jak wszyscy byśmy sobie tego życzyli. Na pewno znajdą się, wiem, dwa komplety i tak.
Rafał, dwa kompleciki i wiesz, dwa komplety i zaraz będzie inaczej. No umówmy się, ja też wspominałem właśnie już wcześniej w tym <laughs> pierwszym odcinku, którego Rafała nie było słychać, że tak naprawdę to już też nie są te czasy. Teraz już ja wiem, że te kluby akurat kibice mają kosę, tak? Bo Rafał to podkreśla, że sami działacze pewnie jakoś tam większych problemów do siebie nie mają.
Tak.
Ale no kibice wiemy, jak to jest, to jest ten smaczek, tak? To są te derby lubuskie, no i wiecie, o co chodzi. Ale z drugiej strony, no cóż, no zawodnik idzie tam, gdzie uważa. Czy to kierowany pieniędzmi? Pewnie tak, no w dużym procencie tak. Sam oczywiście podkreśla Martin, że zadanie jeszcze nie zostało wykonane, że czegoś brakuje. A to, czego mu brakuje, to mowa tutaj o złocie. Czy z Martinem Vaculikiem zbliżą się twoim zdaniem do tego celu?
Może nawet nie tyle z Martinem Vaculikiem, co trzeba wziąć pod uwagę, że pożegnali się z Krzysiem Kasprzakiem, który miał fatalny sezon.
I z Pukiem.
No i z Pukiem, tak, i z Nilsem Christianem Iversenem. Więc no, na papierze ten skład wygląda dużo lepiej. Natomiast należy również pamiętać o tym, że w tym sezonie nie będzie już Jacka Holdera, który jako gość naprawdę robił fantastyczną robotę, bo przypomnijmy, że to była 11.
Zgadzam się.
średnia. No ale jeżeli dokonujesz takiej zmiany, no to spodziewasz się tego, że będzie lepiej. I uważam, że Stal Gorzów, skoro w zeszłym sezonie mogła przegrać 6 meczy z rzędu i być na ostatnim miejscu, jako jedyna drużyna przegrać z Rowem Rybnik i później jeszcze wystąpić w finale, no to uważam, że Uważam, że tak, że ten hollywoodzki sen, może w tym sezonie on już taki nie będzie, bo już chyba tak słabo to się drugi raz nie da zacząć.
No Hollywood. Tak.
Natomiast wydaje się, że to będzie zespół, który może, oczywiście, że może powalczyć nawet o złoto. Kto wie, co może się wydarzyć. Mówię, jeżeli oni mogli wykręcić finał, to teraz naprawdę mogą też pojechać w tym finale drugi raz i nawet zagrozić zespołowi, z którym pojadą w finale.
No właśnie. Słuchaj, on miał piątą średnią bodajże w PGE Ekstralidze 2,200.
Tak, piątą.
Także no fenomenalna. Martin zresztą co roku udowadnia, że w tej Ekstralidze no ciężko jest go pokonać. I tutaj tylko taki może delikatny pstryczek w nos, chociaż to a propos ligi się nie liczy, ale zarówno i Martin Vaculik, i Artiom Łaguta podobnie słabo jadą w Grand Prix. Oczywiście w tej chwili ktoś mi powie, a co mnie Grand Prix interesuje, dla mnie się liczą punkty dla klubu i zgadzam się w 100% z tym, ale to był taki mały języczek tutaj, pstryczek w nos uwagi właśnie do tego, że jednak Martinowi też te słabsze występy się zdarzają, na całe szczęście mniej ich jest w zawodach o drużynowe Mistrzostwo Polski. Trzeba sobie jeszcze powiedzieć, no co, Bartek Zmarzlik, Szymon Woźniak, Anders Thomsen i do tego ten Duńczyk Marcus Birkemose, młodziutki, no i Wacul. No jest paka, tak jak powiedziałeś, no wszystko na papierze wygląda to pięknie. Oczywiście przed sezonem ostatnim też w większości klubów wyglądało to dość dobrze, no może właśnie poza wspomnianym już przez ciebie Rybnikiem, ale później rzeczywistość pokazała nam co innego, że w takim Gorzowie jak nie jechał Woźniak i Krzysiu Kasprzak i Iversen, to tam było no gorąco.
Mhm. To było gorąco. Ja do tego całego grona dodałbym jeszcze juniorów, bo jest Wiktor Jasiński, który też był jednym z objawień tego sezonu, no i Mateusz Bartkowiak, o którym się mówi, że to jest talent czystej wody. Więc jeżeli ci chłopcy zaskoczą, tak, jeżeli ci chłopcy zaskoczą, no to może być naprawdę mieszanka wybuchowa.
Takie coś ala Bartek, tak.
No, pamiętajmy to, że każdy z tych zawodników, który jest w składzie Stali, to jest zawodnik, który nie odpuszcza. To są zawodnicy, którzy będą jechać do końca, nieważne co by się działo. I nawet nieważne, czy będzie jechał Markus Birkemose, czy Rafał Karczmarz jako U24, to są cały czas zawodnicy, którzy będą walczyć i nie będą odpuszczać, więc myślę, że to będzie największa siła Stali w tym roku. To raz. A dwa, pamiętajmy, że ten gorzowski tor jest również na tyle specyficzny, że pomimo tego, że co roku tam się wszyscy ścigają, to zawsze co roku ktoś ma tam problemy i to może być też bardzo duży handicap dla Gorzowa.
A że Martin już tam kiedyś jeździł, także szybkiego przełożenia i ścigania się na najwyższym poziomie większych problemów nie powinien mieć. Tak więc Rafał, wydaje mi się, że no wyczerpaliśmy temat.
Myślę, że tak. Myślę, że wszystko, co powinniśmy powiedzieć, powiedzieliśmy.
No bo możemy czarować tutaj, możemy czarować, że znowu będzie fenomenalnie błyszczał, ale to jest wiadomo, to przy takim nazwisku to tylko możemy współczuć Zielonej Górze, że stracili takiego lidera.
Jasne, no tak jak mówiłeś, nie chcemy się za bardzo pochylać nad Zieloną Górą, bo o tym będzie jeszcze czas porozmawiać właśnie w naszych odcinkach, jak będziemy sobie omawiać składy drużyn.
Nie. Tak. Jak tak.
Natomiast faktycznie no, dla Falubazu wygląda to fatalnie.
A Gorzów zaciera ręce i wspaniały punkt, tak zwany bullseye, czyli rzut w samo środeczek, tak więc z tego miejsca im gratuluję.
No to dla Gorzowa dokładnie.
Życzę Martinowi i wszystkim dzisiejszym zawodnikom, których wymienialiśmy, samych sukcesów. Niech się odnajdą w tej rzeczywistości nowej dla niektórych, dla niektórych starej, tej samej. Tak więc to tyle, moi kochani. Tak więc jeżeli podobał Wam się ten odcinek, to zostawcie łapeczkę w górę, a jeżeli jeszcze nie subskrybujecie naszego kanału, to z góry Was do tego zachęcam. Zachęcam Was również do zasubskrybowania kanału Żużlowy Degustator, czyli Rafała, oraz do odwiedzenia mojego Instagrama speedway-strefa. I pamiętajcie, jeszcze tylko przypomnę o tym właśnie poście, że jeżeli byście chcieli się dołączyć do tej akcji charytatywnej, do licytacji macie jakieś fanty, to będzie link na karcie społecznościowej post i na naszym Facebooku link znajdziecie w opisie. Tak więc oddaję Ci naprawdę już, Rafi, głos, kończymy ten dzisiejszy odcinek. No i co, powiem tylko, że jutro nagrywamy dalej.
Tak, okres transferowy jest tym okresem, w którym wracamy sobie z pracy, siadamy tutaj przed komputerem i jedziemy następne odcinki. Jest o czym mówić i to jest bardzo fajna rzecz i bardzo się cieszę, że jestem członkiem tego projektu. I tak jak właśnie Adam powiedział, zapraszam też do mnie, rozwijcie sobie opis, tam na pewno będzie link, kliknijcie suba, dla mnie to bardzo wiele znaczy, bo im więcej osób na kanale, tym większe zasięgi, tym więcej osób dowiaduje się o mojej działalności, w tym wypadku mówimy tylko i wyłącznie o mnie.
Dzięki.
I będzie to bardzo fajne, będzie to bardzo fajne, będę bardzo, bardzo uszczęśliwiony, a jeszcze dodam, że na 500 subów będę chciał zrobić pierwsze w historii mojego kanału Q&A, także trochę jeszcze brakuje, tam powiedzmy niecałe 120.
Dokładnie. To ja już Ci pytania.
Słuchaj, nie odpowiem Ci, jakie piwo piję, bo ja nie spożywam alkoholu.
<laughs> O Boże, no i już żartuję.
<laughs> Tak, nie, a tak teraz już całkiem poważnie mówiąc, zapraszam, będzie mi bardzo miłe, jeżeli zostawicie tego suba, bo to wszystko działa na przyszłość, dla nas wszystkich tak naprawdę, bo im więcej nas będzie, tym lepsze rzeczy będą się.
Dokładnie, tak. Bo jesteśmy jedną wielką żużlową rodziną. Tak więc dzięki, Rafał, za wszystko, za cały twój wkład dla rozwoju również nie tylko twojego, ale również i mojego kanału, bo mi się świetnie z tobą gada. Zresztą ja ci to mówię nieraz prywatnie, że masz wspaniały głos, możesz zostać prawdziwym influencerem czy mavenem, nie wiem, nazwij się jak chcesz. Po prostu zarzebistym kolesiem Rafałem, żużlowym świrem jak każdy z nas. Tak więc to tyle, Rafi. Ode mnie to wszystko. Trzymajcie się. Cześć.
Cześć!